Witam Was, moi kochani, serdecznie w kolejnym odcinku z gry Subsistence, kolejny poranek. Mam włączony tutaj generator prądu, aby mi wyprodukował więcej prądu. Mam też sporo rzeczy i chciałbym wykraftować dzisiaj recykler, ponieważ to mogę. Myślałem o piekarniku, ale tego nie dam rady zrobić jeszcze, bo mam za mało miedzi. Myślałem o lodówce, ale to musiał więcej masy stworzyć, to by zajęło mi trochę czasu jeszcze. A recykler mogę dzisiaj już zrobić i dlatego też pyk, lecimy z tematem. I pięknie recykler się robi. To oddajemy. Jest już poranek, za chwilę będzie poranek. Także słońce zaraz wzejdzie, a my zrobimy rundkę. O, widzę rudę tam. My zrobimy rundkę do drzewek. Po robaczki. O, misiu jest pięknie. Miło mi bardzo. Już mamy ten recykler. Pięknie. Sobie go gdzieś postawię, tylko nie wiem jeszcze gdzie. On nie jest taki wcale duży. Szkoda, że tutaj bym chciał go postawić. Mogę tutaj postawić go? <clears throat> Będzie nachodził. Jedno w drugie, a tu? O, za drzwiami. Może stać za drzwiami. Tak, pięknie. I z niego można robić... Nie wiem, czy... Nie dotyka ściany, dobra. I co? Z niego można przekładać różne rzeczy na masę. I to mi się podoba. Bo chcę zobaczyć, czy na przykład to... Ja nie używam na razie tego. I daje, ale mało masy dało. Kurka, trochę mało rzeczy daje. Dobra, to tam niech się... Ten generator niech sobie działa. A ja może skoczę po tą... Nie te przyciski. Skoczę po tą rudę. Popatrzę, czy ktoś tutaj chodzi. Wezmę sobie to. Wezmę sobie to. Skrzyneczka. Dobrze, dobrze. Budowlana. Świetnie. Cyk. Dobra, idziemy po rudę. Tam są skrzynki, tam jest misiu. Co to jest za ruda? To będzie chyba jakiś... To nie jest na pewno... To jest, będzie... Co to będzie? Cynk? U, nie ten przycisk. Bo to żelazo nie jest. Potas. Aha, okej. Cynk jest fioletowy czy niebieskawy. Dobra, mamy potas. Świetnie. Zerknijmy, czy jest. Wodorost, pięknie, biorę. Okej. Ślicznie. Teraz tak.
Oddamy to, co zebraliśmy na szybkiego. Wodorościk tu. Jagódkę, a nawet zjem. To też oddajemy. Dobrze. Cynk leci tu. Pyk. Czy to potas, a nie cynk? Co ja mówię? Mięsko. A 20, jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę, dobra. Dobra, weźmy sobie parę drewna. O, widziałem rudę. To już będzie żelazo. Tak jest, pięknie, blisko domu. Za chwilę pójdziemy po robaczki, połowimy rybki. Taki standard. Taki standard. Dobra, jak tutaj w ogóle u mnie wygląda paliwo? Woda. Trzeba będzie dorzucić więcej ognia. Pyk. Przepraszam, tu. Cyk. Cyk. Na razie wodę nie biorę. To za chwilę, dobrze. Może sobie właściwie otworzę. I teraz postaram się dojść. Jest kurka, ale tam widziałem też misiu chodzi. Koło skrzynki. Czy mi się uda tak pod... Kurczę, może być ciężko. Pod słońce akurat. Nie, nie uda mi się. Muszę uważać, bo ten misiu tutaj chodził, a tam jest. A tam jest pies, kurczę. No niedobrze. Akurat się kręcą na mojej drodze. No niedobrze. Jakimś łukiem może szerokim. Misia bym wziął. Tam jest piesek. Szerokim łukiem. Tam jest kolejny misiu. Jest też skrzyneczka, widzę. No i też jest moja... O. Okej. Na razie się nie martwię tam psami, czy że nie psami, tylko kurami, zającami. Na razie tego nie chcę.
Chcę robaczki. Dobra. Tu widziałem gdzieś skrzyneczkę. Ale już jej nie widzę. Holender zniknęła mi? Akurat jak ja chciałem ją podnieść, ona gdzieś tu była. O, o. Tam jest moje kolejne drzewo. Trochę się boję. Tutaj widziałem, że chodzi pies. Dobra. Kurczę, mi ta skrzynka zniknęła przed oczu, a miałem ją. Dobrze jest. No i to będzie sobie, będę tak sobie biegał, nie? Od jednej do drugiej. Teraz tak. Ja wiem, tam jest ten piecho. Czyli jakbym go szerokim łukiem wziął, to może by się udało. Może. I za chwilę będzie warczał. Dobrze jest. Tutaj nic nie ma. Patrzę, czy jest. Żelazo. Biorę. Dziękuję. Misiu cały czas krąży przy tej skrzyneczce. Jak tam sprawa wygląda z moim nawozu brakuje. No dobra. Dobrze, teraz tak. To oddajemy. To za chwilę zrobimy sznureczki, tak? Trzeba pyk. Jeszcze jeden pyk. I więcej patyków miałem zrobić. Raz, dwa. Nie potrzebuję tylu, ale co tam. Dobra, teraz możesz zjeść. O. I zrobimy to za chwilę, będą patyki. A to jeden patyk wystarczy, patrz, nawet nie wiedziałem, myślałem, że to dwa. I to zrobimy, za chwilę będą patyki. To nie wiem, czy anulować, a niech jest, to niech robi. Jak już robi, to robi. Mhm.
No i jest dobrze. Ale tego już nie potrzeba. To zużyję. A to wrzucamy. Ale zaraz, zaraz, zaraz. A, jest tu. Dobra, to właściwie możemy tu dorzucić. Tylko miedzi nie mam. Tak jak kiedyś mówiłem, że lepiej mieć miedź niż nie mieć, tak teraz kurka żałuję tego, że nie mam jednak. O, jeszcze jeden mogę zrobić. Tylko patyki schowałem. Co za pajac. Cyk, cyk. Dobra. No i to mogę odłożyć. I teraz wędeczka. Pyk. I rybeczki. O, tam jest, nie, tam jest wilk. Tu jest misiu. Nie wiem, czy misiu będzie mną się interesował. No i lecimy z rybkami. Cyk. Skrzyneczka mnie kusi. Mocno. I teraz kwestia czekania, aż rybka jakaś się złapie. W końcu. W końcu. I to będzie małe gówno. A tak długo czekałem, no. No widzę, że to małe już. Widzę, że to małe. Diabelstwo. Ach, i tylko szkoda czasu było. Kolejna. Mam nadzieję, że ta będzie szybciej. Że ta szybciej się złowi. Dobra, czekamy dalej. Dobra, zacięta. No to już jest większa rybka. To już jest duża. O właśnie, o takie coś mi chodzi. O takie coś mi... A może nie jest duża? Chyba nie jest duża. Może jest. Jest. No. Biorę sobie skrzyneczkę, która koło domu leży. Pięknie. Biorę wszystko. I ekstra. I do domku wracamy. Robić swoje. A więc tak. Tą rybkę trzeba wyfiletować. Zjeść sobie dwa. Trochę zrobić sobie tego. Z tej to olej zrobić. Ten olej odłożyć, bo się przyda na później. Ok. Owocki to zjem. Jedną marchewkę też zjem. Nawet może i drugą zjem. Spoko. Za chwilę sobie weźmiemy. Wędkę chciałem odłożyć. O. No i dobrze jest. Tutaj widzę, że pomidorki rosną pięknie. Nie wiem, czy one się zrobiły, czy nie. O. O.
Tego będę musiał dołożyć niestety. A, pomidorki się jeszcze chyba nie zrobiły. Nie, jeszcze nie, ale zaraz, zaraz. No nawozu chcę. Podziel na pół i włóż tutaj nawóz. A tu? Tutaj trochę nawozu już jest. O, przepraszam. Przepraszam, że żyję. Kundlu jeden. Dołóż tutaj. No i ten recykler, nie wiem co. A jaką rybkę mógłbym do niego wrzucić? O, masy tylko 3 da. To nie chcę. Ten już przestał działać, czyli się... Chcemy strzelić mu w pysk? Nie, bo mięsa za dużo ten będę zużywał. No, za dużo mięsa bym zużył. Albo się zużył, w sensie nie potrzebuję tego mięsa, bo mam teraz rybkę, tak? Mam co jeść. Dobra, wodę się jeszcze też napił. A czemu ten papier toaletowy tutaj jest zabandażowany? Wypij. Okej. No dobra. Piesek tam jest. Pyk. I niech się woda robi. Świetnie. To co? To teraz idziemy polować. Albo w drugą stronę. Bo tutaj piesek chodzi. Tamtej skrzynka już... Nie, jeszcze tam jest jakaś skrzynka, ale oni tam się za dużo tych zwierząt tutaj się kręci. Czy ja już mogę to drewno ściąć? Już mogę. Kurczę, to w takim razie co jest dobre, żeby zdobyć masę? Przez recykler. Co daje mi dużo masy by dało? Nie mam pojęcia. Muszę popróbować różne rzeczy, powkładać różne rzeczy do recyklera i zobaczyć, co wypadnie i ile. Dobra. O, jest pieso. Jest piesek. A tam jest kurka. Pytanie, czy coś jeszcze większego tutaj jest.
Ach, pięknie, w ruchu był. No, pięknie. Okej. O, złom się pojawił pięknie akurat koło mnie. No to wezmę. Weź, przygotuj w razie czego. Jakbyś miał komuś stuknąć w łeb siekierą. Chciałbym zobaczyć, czy są jakieś tutaj kryształki, jeżeli kryształki, złoża, surowce na skale gdzieś, żebym mógł zebrać. Nic nie widzę. Nic nie widzę. No dobra, trudno. Nie ma to nie ma. No dobrze, no to lecimy dalej. W sensie do domu. Poeksperymentować z recyklerem teraz. Zobaczmy już. O! Dzień dobry, piesku. Ty się kręcisz tutaj. Jak są pomidorki gotowe? Są. To jeszcze nie. Dobra, świetnie. Więc zróbmy tak. Uzyskaj nasiono jedno, uzyskaj nasiono drugie. I te dwa nasiona podziel na pół. To sobie zjedz. Weź te nasiona, wrzuć tutaj. Cyk i cyk. Ale ile tych psów tam się zebrało? Już dwa. No dobra, recykler. Powiedz mi, czy jak ja bym takie coś dał, ile ty mi dasz energii weźmiesz i dasz mi dwa masy tylko. Podziel na, rozdziel na jeden, a to energii weźmiesz, ale dasz mi tylko jeden masę. No dobra. Ale to energia i mas. No to to samo. Kura taka żywa? To samo. To co ja tam mogę wyrzucać? Do takiego recyklera, żeby miało to sens. Dobra, paliwko. Cyk. Cyk. I to tu, to tu. Czy kurkę już ubijać? Na razie niech sobie tutaj leży. Wody nie chcę. Tu zostawię sobie. Filecik niech jest, bo go później zjem.
O, już jest pomidorek. Ojej, oj, oj, przepraszam. O co za skubańce się kręcą koło mnie, no? Cały czas. Uzyskaj nasiono. Pyk. Dorzuć. A tu? Dorzuć. Czemu nie mogę? A, bo tutaj... No dobra, uzyskaj nasiono. Dorzuć, okej. Dużo tych psów mi tu łazi. Denerwują mnie. Jak tam słońce? No już chyba jest południe, ale ja bym musiał już kończyć na dzisiaj chyba ten odcinek. Tu jeszcze coś widzę. Jagódki. Biorę. I jeszcze sobie... A zjem jagódkę. No i jest git. Jedynie co, to amunicja, moi drodzy. Amunicja mi potrzebna. Muszę cofnąć mikrofon, uwaga, może coś być jakieś zakłócenie. Okej. 25 stopni, jest cieplutko. Jedynie co, moi drodzy, to amunicji brak. Musiałbym więcej, dalej się trochę większy wypad zrobić, aby zebrać więcej lutów. Ale mi jest tak przyjemnie tutaj nad moim jeziorkiem. Ja uwielbiam góry, uwielbiam jeziora. Więc tamten rejon będę kiedyś musiał zwiedzić. Nad jeziorkiem dobrze mi jest też. W ogóle tamte... Czekajcie, czekajcie, zróbmy inaczej. Chodźmy do domku najpierw, żeby być bezpieczni. I zerknijmy sobie na mapkę. Mówiliście też, żebym w nocy popatrzał. A moje są te. Widzicie? Żebym popatrzył w nocy, czy gdzieś się palą ogniska, nie? Bo to znaczy, że mogą być rzezimieszkowie tutaj gdzieś. Ja sporo mapy jeszcze nie odkryłem, a to jest duża mapa. No. To jest duża mapa. Jestem tutaj w domku, to jest niby moja baza. Tam trzeba by było i zobaczyć jeszcze, tam są góry. Na razie to tylko to jezioro krążyłem. Ale tego mi nie odkryło. Dlaczego? Bo jakimś łukiem już szedłem, nie wiem. No i jak będę pamiętał, to sprawdzę. Ale chyba nie ma rzezimieszków, skoro wyłączyłem łowców. To chyba dopiero oni się pojawią, jak ja już włączę łowców, nie? Na razie chcę sobie... Ja wiem, że łowcy są niebezpieczni strasznie i mogą uprzykrzyć życie bardzo mocno. Dlatego też ja postaram się... Pamiętam ten wodospad chyba, czy ten strumyczek z góry płynął, no. Ja postaram się po prostu najpierw zrobić sobie odpowiednie narzędzia, pistolety. Wiem, że to zajmie 200 odcinków. Cóż, możecie ze mną, możecie je oglądać jak chcecie. <laughs> Ja po prostu chcę podejść do tego na spokojnie, a nie hop, hola, kurka, od razu na wysoką wodę i zginąć. Dlatego też powolutku, powolutku. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam Was do tego. I już czas zamknąć drzwi. Ja wiem, że jeszcze nocy nie ma. Ale co tam, ja już jestem zmęczony na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.